Zanim zaczniemy, zasubskrybuj proszę kanał Podejrzani. A nawet jeśli już nas subskrybujesz, kliknij ikonę dzwonka i sprawdź, czy masz włączone wszystkie powiadomienia w YouTube. Dzięki temu będziesz mieć pewność, że nie przegapisz żadnych nowych materiałów, a przy okazji wesprzesz nasz rozwój. W ten sposób razem budujemy społeczność kanału Podejrzani.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. W tym odcinku na kanale YouTube Podejrzani jedna z najbardziej wstrząsających spraw ostatnich miesięcy. Mowa o działalności zorganizowanej grupy przestępczej, która handlowała opioidami i innymi silnie uzależniającymi lekami. Jak funkcjonowała ta grupa? Jaka była w niej rola lekarza? Co doprowadziło do przełomu i akcji służb wymierzonej w ten proceder? Zapraszam na materiał.
Pierwsze sygnały o nasilającym się problemie nielegalnego obrotu opioidami zaczęły pojawiać się już kilka lat temu. Służby odnotowywały rosnącą liczbę przypadków nadużywania silnych leków przeciwbólowych, szczególnie tych zawierających substancje o działaniu uzależniającym, takich jak fentanyl, oksykodon czy tramadol. W wielu sytuacjach preparaty te trafiały poza kontrolowany obieg medyczny i zaczynały funkcjonować na czarnym rynku jako zamiennik klasycznych narkotyków. Z czasem zjawisko to przybrało bardziej zorganizowaną formę. W różnych częściach kraju pojawiały się osoby oferujące środki farmaceutyczne na receptę bez jakiejkolwiek dokumentacji medycznej. Dilerzy specjalizujący się wcześniej w substancjach odurzających wprowadzali do swojej działalności nowe produkty, których przewagą była dostępność w legalnych źródłach i znacznie mniejsze ryzyko wykrycia przez służby na podstawowym etapie kontroli. W takich warunkach sformowała się rozbita niedawno w Małopolsce grupa przestępcza rozprowadzająca leki właśnie na bazie opioidów i benzodiazepiny. Na jej trop wpadła policjantka Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Wszystko wskazuje na to, że leki trafiały do młodych kobiet będących w kryzysie emocjonalnym. Kobiety, które decydowały się na zakup tego typu środków, niejednokrotnie były wykorzystywane seksualnie, a cztery z nich straciły życie. Do pierwszego zatrzymania w tej sprawie doszło we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To wtedy policjanci zostali powiadomieni o zgonie dziewiętnastoletniej kobiety w jednym z mieszkań na terenie krakowskiego Kazimierza.
Pod wskazanym adresem, gdzie odnaleziono ciało, policjanci zatrzymali trzydziestopięcioletniego mężczyznę oraz zabezpieczyli bardzo duże ilości leków opioidowych. Zwłoki zostały zabezpieczone do sekcji zwłok, która wykazała, że przyczyną śmierci kobiety mogło być przedawkowanie leków, które wcześniej dostała od mężczyzny, z którym spędziła ostatnie godziny swojego życia. Pracująca nad sprawą policjantka zaczęła wyjaśniać, w jaki sposób mężczyzna wszedł w posiadanie tak dużej ilości leków. Zatrzymany tłumaczył, że z uwagi na swoją niepełnosprawność w postaci amputowanej kończyny zmuszony był do zażywania mocnych leków opioidowych w celu uśmierzenia bólu. Prokurator przedstawił zatrzymanemu zarzuty nieudzielenia pomocy osobie znajdującej się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia oraz udzielenia środka odurzającego w celu osiągnięcia korzyści osobistej. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. W tej sprawie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku do sądu trafił akt oskarżenia. Do kolejnego tajemniczego zgonu młodej kobiety doszło na początku tego roku, w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Oficer dyżurny krakowskiej policji otrzymał zgłoszenie o nagich zwłokach kobiety odnalezionych w windzie w jednym z krakowskich bloków na Prądniku Białym. Zabezpieczone na miejscu ślady wskazywały, że ciało kobiety zostało przeniesione do windy z innego miejsca. Trop zaprowadził śledczych do jednego z mieszkań w tym bloku. Tam zatrzymano dwudziestosześcioletniego mężczyznę i zabezpieczono duże ilości leków psychotropowych i środków odurzających, jak również zużyte strzykawki oraz igły. Okazało się, że zmarła kobieta to dwudziestosiedmioletnia mieszkanka powiatu krakowskiego, która znalazła się w mieszkaniu zatrzymanego mężczyzny w celu zakupu leków opioidowych i narkotyków. Po zażyciu specyfików straciła przytomność. A gdy okazało się, że nie żyje, mężczyzna w obawie przed konsekwencjami wyniósł jej zwłoki i pozostawił w windzie. Mężczyzna usłyszał zarzuty nieudzielenia pomocy osobie znajdującej się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia i został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy. Policjanci zabezpieczyli znalezione medykamenty i podjęli działania, aby ustalić, w jaki sposób mężczyzna je zdobył. W październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku w tym wątku skierowano do sądu akt oskarżenia. Wcześniej natomiast, bo w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, doszło do kolejnego zdarzenia z udziałem młodej kobiety. Wtedy też nastąpił przełom w sprawie. W jednym z krakowskich mieszkań została znaleziona osoba, która pilnie potrzebowała pomocy lekarskiej. Kobieta w stanie zagrażającym życiu trafiła do szpitala, gdzie lekarze walczyli o jej życie. W tym mieszkaniu znajdował się również mężczyzna, który, jak się okazało, miał ją zaopatrzyć w leki psychotropowe, które wcześniej dla niej kupił.
W wyniku podjętych działań kryminalni ustalili, że trzydziestosześciolatek jest członkiem grupy przestępczej zajmującej się wprowadzaniem do obrotu leków opioidowych i innych środków odurzających. Pracujący nad sprawą policjanci zdobyli również informację, że kobieta zażyła leki, próbując odebrać sobie życie. Kilka tygodni później, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w wyniku zintensyfikowanych czynności operacyjnych na terenie Krakowa oraz Częstochowy, zatrzymano trzy kobiety, u których trzydziestosześcioletni dealer zaopatrywał się w leki. Związek z tą grupą mieli również zatrzymani wcześniej dwaj mężczyźni, którzy zostali już tymczasowo aresztowani. W ich miejscach zamieszkania policjanci zabezpieczyli duże ilości leków na bazie opioidów oraz benzodiazepiny, środki odurzające, telefony komórkowe, karty SIM, a także zużyte strzykawki i igły. Zatrzymani w wieku od dwudziestu pięciu do trzydziestu sześciu lat usłyszeli zarzuty dotyczące narażenia człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu oraz za przestępstwa narkotykowe. Decyzją prokuratury i sądu zostali tymczasowo aresztowani. siedemnastego listopada doszło do kolejnych zatrzymań. W ręce policjantów Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie trafił pięćdziesięcioośmioletni lekarz z Dolnego Śląska. To człowiek, który odegrał kluczową rolę w grupie przestępczej. Mężczyzna odpłatnie wystawiał recepty na leki, które później trafiały do nielegalnej sprzedaży. Ilości wystawianych recept były tak duże, że lekarz wystawiając recepty musiał posługiwać się numerami PESEL osób, które były nieświadome, że ich dane wykorzystywane są do przestępstwa. Mężczyzna usłyszał zarzuty pomocnictwa do wprowadzania do obrotu środków odurzających oraz poświadczania nieprawdy w dokumentach, jakie stanowiły recepty. On również trafił do aresztu. Portal T V N dwadzieścia cztery kropka P L zacytował policjantkę z grupy operacyjnej, która pracowała nad sprawą gangu opioidowego. Uzyskałam informację, że lekarz nigdy nie zapytał osób, które się do niego zwracały o pomoc, o kwestie choroby, co im dolega, na co się leczą. Interesowały go tylko kwestie finansowe. Kiedy dostał honorarium, które wynosiło dwieście złotych, wysyłał kody recept. Bardzo często były wypisywane nie tylko na osoby, które się z nim nie kontaktowały, ale również na inne dane osobowe. Tego samego dnia zatrzymano kolejnych członków grupy. W Krakowie w ręce policjantów wpadła czterdziestodwuletnia kobieta, dwudziestotrzyletni mieszkaniec Lublina, a na terenie Gdańska dwudziestotrzyletni mężczyzna i jego dwudziestoletnia partnerka, która obecnie przebywa w szpitalu w stanie ciężkim, spowodowanym zażywaniem leków przepisanych przez zatrzymanego lekarza.
Zatrzymani, działając w grupie przestępczej, zdobywali recepty od zaprzyjaźnionego pięćdziesięcioośmioletniego medyka, a następnie, czerpiąc z tego korzyści majątkowe, wprowadzali te medykamenty do dalszej sprzedaży. Z policyjnych ustaleń wynika, że drogie leki często sprzedawane były na blistry, czyli niecałe opakowania lub jako pojedyncze sztuki. Nabywcami były młode kobiety znajdujące się w kryzysie emocjonalnym, które szukając pomocy trafiły w sidła przestępców, a ci nie tylko zaopatrywali je w substancje odurzające, ale z uwagi na ich uzależnienie niejednokrotnie brutalnie wykorzystywali je seksualnie. Ponadto policjanci ustalili, że związek z tą sprawą mogą mieć również zdarzenia z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie w wyniku przedawkowania leków zmarły dwie młode kobiety. Wszystko wskazuje na to, że dziewczyny dostały wówczas leki od dziś już tymczasowo aresztowanego trzydziestopięciolatka. Środki medyczne, które były im udostępniane, to bardzo silne leki, a ich przyjmowanie powinno odbywać się pod ścisłą kontrolą i nadzorem lekarskim. Prowadzone postępowanie nadzorowane jest przez Prokuraturę Rejonową Kraków Śródmieście Zachód i prowadzone przez funkcjonariuszy Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Życiu i Zdrowiu Komendy Miejskiej Policji w Krakowie. Planowane są kolejne zatrzymania. Tragiczny bilans działalności tej grupy przestępczej pokazuje, jak poważne zagrożenie stanowią silnie uzależniające leki dostępne bez żadnej kontroli na czarnym rynku. Niestety to nieodosobnione przypadki, o czym świadczą liczne doniesienia służb z całego kraju.
Jeśli ten odcinek Was interesuje, kliknijcie teraz w prawym górnym rogu ekranu, a przeniesiecie się do listy wszystkich odcinków o podobnej tematyce na naszym kanale.
Czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu zajmowali się sprawą handlu receptami. W marcu zatrzymali lekarkę jednego z poznańskich szpitali, która wystawiała, a następnie sprzedawała recepty na silne leki przeciwbólowe. Był to fentanyl, ale przede wszystkim oksykontin, oksydolor, reltebon i inne. Są to bardzo silne leki przeciwbólowe, silniejsze nawet sto razy od morfiny. Policjanci w maju zatrzymali także mężczyznę, który za recepty płacił nieuczciwej lekarce. Latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku poznański szpital w wyniku kontroli wewnętrznej stwierdził, że jedna z zatrudnionych lekarek wystawiała niewspółmiernie dużo recept na opioidy. Zawiadomienie w tej sprawie zostało przesłane do prokuratury rejonowej Poznań-Grunwald, a następnie do Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu. Policjanci, którzy zajęli się sprawą, ustalili, że lekarka wystawiła prawie osiemset recept na silne leki przeciwbólowe. Co ciekawe, część recept była wystawiona na nieżyjących pacjentów.
Recepty przekazywała mężczyźnie, który za nie płacił. Osoba ta następnie realizowała te recepty w różnych miastach, wykupując ponad tysiąc sześćset opakowań. Łączna wartość tych refundowanych farmaceutyków została oszacowana na około czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Podejrzanej lekarce i mężczyźnie, który odbierał od niej recepty, postawiono zarzuty oszustwa. Grozi im za to do ośmiu lat więzienia. Lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Historia rozpoczęła się od włamania na konto lekarza na internetowej platformie medycznej. W ten sposób sprawcy wystawili osiemdziesiąt dziewięć recept na produkty lecznicze zawierające substancje psychotropowe lub środki odurzające. Recepty te zostały później przez nich zrealizowane w różnych aptekach na terenie całej Polski. Sprawą zajęli się funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Pilskiej Jednostki. Policjanci wykonali szereg czynności na terenie kilku województw, które pozwoliły im ustalić wizerunki sprawców, ich dane personalne, a także aktualne miejsce przebywania. piątego czerwca bieżącego roku na terenie Szczecina i Warszawy funkcjonariusze zatrzymali dwóch mężczyzn w wieku dziewiętnastu i dwudziestu jeden lat. W ich mieszkaniach policjanci zabezpieczyli ponad osiemdziesiąt sztuk tabletek leku wykupionego na podstawie fałszywych recept, ponad sto siedemdziesiąt gramów narkotyków, marihuany, mefedronu, ekstazy i kokainy, a także gotówkę w wysokości sześciu i pół tysiąca złotych, która zostanie przeznaczona na poczet przyszłej kary. Prowadzone postępowanie wyjaśniło, że w procederze brał udział również trzeci mężczyzna, trzydziestotrzylatek, który obecnie przebywa w areszcie śledczym. Funkcjonariusze potwierdzili, że mężczyźni, działając wspólnie i w porozumieniu, po włamaniu na konto lekarza na internetowej platformie, wystawili osiemdziesiąt dziewięć recept na dwa produkty lecznicze zawierające w swoim składzie substancje narkotyczne, które następnie wykupili i rozpowszechniali. Ponadto, dysponując danymi lekarza, zostały założone na niego rachunki bankowe i zaciągnięte kredyty w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych. Transakcje zostały jednak w porę zablokowane, przez co odzyskano całą kwotę. Zebrany materiał dowodowy pozwolił przedstawić zatrzymanym zarzuty oszustwa komputerowego oraz wprowadzania do obrotu substancji psychoaktywnych i środków odurzających. Za popełnione przestępstwo grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Ponadto dziewiętnastoletni mężczyzna odpowie także za posiadanie znacznej ilości narkotyków, co zagrożone jest karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sąd po wstępnym rozpoznaniu sprawy przychylił się do wniosku i zadecydował o zastosowaniu tymczasowego aresztowania wobec dziewiętnasto- i dwudziestojednoletniego mężczyzny. Funkcjonariusze prowadzący sprawę podkreślali, że jest ona rozwojowa i przewidywali kolejne zatrzymania. Październik dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Na trop przestępczej działalności policjanci wpadli zaraz po zgłoszeniu jednej z osób, która poinformowała, że posłużono się jej danymi osobowymi. Kryminalni ustalili, że ktoś otrzymał i zrealizował zakupy wybranych leków. Na polecenie prokuratora funkcjonariusze dokonali przeszukań oraz uzyskali materiały z aptek, które następnie poddano szczegółowej analizie. Jak ustalono w okresie od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na terenie powiatu gołdapskiego miało dojść do wyłudzenia recept na lekarstwa. W efekcie podjętych działań ustalono, że czterdziestoczterolatek, podszywając się pod inne osoby, umawiał zdalnie wizyty lekarskie, podczas których wyłudzał recepty na lekarstwa należące do grupy silnych leków psychotropowych. Mężczyzna mógł liczyć na pomoc swojej znajomej. Trzydziestosiedmioletnia kobieta korzystała z e-porad lekarskich, podczas których symulowała choroby po to, aby zdobyć recepty na leki. W następnej kolejności Gołdapianka odpłatnie udostępniała recepty na zakup leków z zawartością opioidów. Zgromadzony materiał dowodowy w toku śledztwa pozwolił na przedstawienie trzydziestosiedmiolatce łącznie pięćdziesięciu pięciu zarzutów za wyłudzenie poświadczenia nieprawdy przez podstępne wprowadzenie w błąd oraz udzielenie innej osobie środka odurzającego celem osiągnięcia korzyści majątkowej. Gołdapianka nie kwestionowała swojej winy. Wyrokiem sądu orzeczono wobec kobiety karę jednego roku i trzech miesięcy pozbawienia wolności. Z kolei czterdziestoczterolatek usłyszał łącznie trzydzieści cztery zarzuty za wyłudzanie poświadczenia nieprawdy przez podstępne wprowadzenie w błąd oraz za posiadanie środków odurzających. Dodatkowo mężczyźnie przedstawiono zarzut kradzieży sklepowej, do której doszło na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Za popełnione czyny czterdziestoczterolatkowi grozi kara nawet pięciu lat pozbawienia wolności. Listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zarzuty związane z poświadczeniem nieprawdy przy wystawianiu recept na opioidy, które w składzie obejmują również fentanyl w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, usłyszała lekarka ze Słubic. Dwudziestoośmiolatka robiła to bez wskazań medycznych, narażając tym samym osoby je nabywające na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Tylko w tym roku młoda lekarka wystawiła kilkaset recept. Sprawa ma charakter rozwojowy, a jej wykrycie nastąpiło dzięki policjantom z Wydziału do Walki z Korupcją Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim.
Zatrzymanie dwudziestoośmioletniej lekarki możliwe było dzięki intensywnym działaniom policjantów z Wydziału do Walki z Korupcją Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim. To one skutkowały dotarciem do wiedzy o takim procederze, dokładnymi ustaleniami dotyczącymi mechanizmów przestępczych, jej zatrzymaniem oraz zgromadzeniem materiału dowodowego. Dzięki temu sąd w Słubicach aresztował na trzy miesiące lekarkę, która działała na terenie Słubic oraz Gdańska. Tym samym udaremniono dalsze wprowadzanie na rynek do obrotu recept na leki, w skład których wchodził fentanyl. Ponadto dwudziestoośmiolatka jako osoba uprawniona do wystawiania recept lekarskich poświadczyła w nich nieprawdę co do konieczności ich wystawiania. Z tego tytułu bezprawnie czerpała korzyści majątkowe. Trwało to co najmniej od dwóch lat. Lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. W toku prowadzonego śledztwa obejmującego okres od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku policjanci ustalili, że czterdziestotrzyletni lekarz w ramach prowadzonej praktyki wystawiał niewspółmiernie dużo recept na leki R P W, które w swoim składzie zawierały środki odurzające lub substancje psychoaktywne. Mężczyzna wystawił dwieście siedemdziesiąt jeden recept w formie elektronicznej i udostępnił kody do ich realizacji kilkudziesięciu osobom do tego nieuprawnionym. W toku prowadzonych czynności policjanci przesłuchali osoby, na które wystawione były recepty. Wiele z tych osób zaprzeczało, aby kiedykolwiek byli pacjentami medyka, nawet w formie teleporady. Jak ustalili śledczy, mężczyzna ogłaszał się również na różnych portalach, oferując możliwość udzielania teleporad, w trakcie których wielokrotnie wystawiał zwolnienia lekarskie. Decyzją prokuratury rejonowej Łódź Górna wydane zostało postanowienie o zatrzymaniu i przymusowym doprowadzeniu czterdziestotrzylatka. Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi czynności te zrealizowali pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W miejscu zamieszkania mężczyzny w dzielnicy Górna w Łodzi w wyniku przeszukania zabezpieczono liczne telefony komórkowe i komputery. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie lekarzowi aż dwustu piętnastu zarzutów. Mężczyźnie grozi za to kara nawet do ośmiu lat więzienia. O jego dalszym losie zadecyduje sąd. Sprawa miała charakter rozwojowy. Sytuacje te zwróciły uwagę opinii publicznej oraz instytucji odpowiedzialnych za nadzór nad obrotem lekami. Ujawnienie roli lekarzy w tych procederach doprowadziło do dyskusji na temat konieczności wzmocnienia kontroli nad wystawianiem recept oraz monitorowania obrotu substancjami o wysokim potencjale uzależniającym. Wskazano również na potrzebę poprawy systemów pomocy dla osób w kryzysie psychicznym i społecznym, które często stają się podatne na działania grup przestępczych oferujących łatwy dostęp do niebezpiecznych substancji.
Sprawy te stanowią przykład, jak pozornie legalne elementy systemu, takie jak recepty, mogą zostać wykorzystane do działań przestępczych, jeśli nadzór nad nimi jest niewystarczający. Jednocześnie działania policji i prokuratury w śledztwie dotyczącym gangu powiązanego ze zgonem czterech kobiet pokazały, że skoordynowane czynności operacyjne i wnikliwa analiza dokumentacji mogą doprowadzić do połączenia zdarzeń, za którymi stał bezwzględny gang nastawiony jedynie na zysk. To wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych wydań tej serii. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.